Hej, cześć, witam was z tej strony, dzisiaj nowy odcinek z Happy Wheels i coś, na co chyba dużo osób czekało, tak przynajmniej mi się wydaje. Dzisiaj mamy oczywiście moje levele, robione dla mnie, specjalnie dla mnie, nie, dobrze jest, tak, dokładnie. Dzisiaj zaczynamy z Neskot i Synek 14, już 14 mapa, zobaczymy, co to będzie, czy to będzie skomplikowane, czy może nie, czy może będzie łatwe, czy może trudne. Tak, poczekajcie, muszę kliknąć najpierw tutaj na grę, dobra, okej, możemy jechać. Siemaneczko i gracze, jestem Grabin777, to jest troll level, dużo tu nie będę pisał, żeby zacząć jeść do tyłu. W życiu nie pojadę do tyłu, więc mam to w dupie, jadę do przodu. Żeby zacząć jeść do tyłu. Dlaczego muszę jechać do tyłu? Przecież to nie ma sensu, to jest harpun! Okej, nieważne. Nie wnikam, co to było, ale jest dobrze. Okej, czy już mogę? Już mogę? No what the fuck, no come on! Co ja się tam wbić w ziemię? O kuźwa, dobra, okej. Okej. O, to było podejrzanie dziwne, ale... Oj, nie wnikam. Troll, <laughs> ha, ha, ha. I tak tam była te... Nie! Jedź do przodu! Jezu, co za debil! Nie rób fikołków, tylko jedź! Poczekaj 5 sekund, czy śmierć? Okej, to ja stanę, ja tu stanę. Kuźwa! Kuźwa! No, wiedziałem, żeby tam stać. Nie, ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Mogłem wziąć piworek. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem tak. Dlaczego muszę jechać do przodu? Naprawdę nie wiem. Żeby zacząć jechać do tyłu. Jadę do tyłu. Okej, tutaj muszę stać, tutaj muszę stać, dobrze. Poczekać 5 sekund, poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, dziękuję. Okej, spoko. Świetnie! To już będziemy za... What the fuck, co ty robisz? Albo jednak nie. Ach, narka. Nie, jednak nie narka, jednak nie, lecimy dalej. Coś wybuchło. Ja nie chcę wiedzieć, co to było, ale ja nie chcę wiedzieć. Jedziemy do przodu, szybko, szybko! Wybierz teraz co? What the fuck, co to było? Ale wiem, że muszę jechać na prawo. Ej, wiecie co? Ja już skończyłem ten level. Idę dalej, idę dalej, nie. Idę dalej, no a poczekajcie, dam jeszcze tutaj 4 gwiazdki, kurde, bo jednak zginąłem bez powodu. Neskot 89, nijaka mapka, ale spróbuję ją przejść. Dobra, zobaczymy, czy będzie jaka taka nijaka. Okej, czy tu jest jakiś cel trudny? Jak ja... Przecież to nie jest nic trudnego, żeby spróbować to przejść, naprawdę, uwierz mi, panie, kto to zrobił tą mapę? Kto to zrobił tą mapę? Arbus 1, 2, 3, no Arbus 1, 2, 3 wcześniej zrobił dla nas mapę, tak. Damy takie meh, meh, good, meh, meh, nie, meh, niech będzie meh, nie, niech będzie meh, dobra, niech będzie meh, sorry, ale meh, dobra. Rumpel 12, Rumpel, skąd ja znam Rumpla? Nie wiem, skąd ja znam Rumpla, ale Rumpel 12. Witam, Nesko, to jest mój pierwszy level, więc, no dobra, niech będzie. Może być trochę dziwny, pysy, pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam. I zaczynamy, oczywiście jedziemy. Nie, weźmiemy sobie tych. O, what?
What? What? Czy tu jest jakaś wygrana? Czy uda się wygrać, czy ja po prostu lecę do przodu i patrzę... O Jezu, tam latały serce? Nie, to chyba był arbuz. Nie strzelajcie we mnie! Nie strzelajcie we mnie! Dawaj, ja chcę złapać chociaż jednego arbuza, dajcie mi arbuza, dajcie mi arbuza, ja kocham arbuzy. Wow, jak wyleciałem. Czy tam jeszcze będą potem wiatraki, czy to już koniec mapy? To koniec mapy, okej, wbiłem się, tylko czy przeżyję? O, czekajcie, czy ja ciągle żyję? Nie, ja już nie żyję, ale zobaczymy, co tam będzie, zobaczymy, co tam będzie. Okej, czyli tutaj to jest, powiedzmy, koniec? Mam to tak rozumieć? Czekajcie, to wiecie, kogo ja wezmę? Ja wezmę Mikołaja, bo Mikołaj jest gruby i wytrzyma, tak mi się wydaje. W ścianę! Okej, udało się, bo to kulka, wiecie, gruby to się odbije. Można by tak powiedzieć, prawda? Okej, okej, jest, jest, jest. Czy wygram? Czy ja tutaj wygram? Czy ja tutaj będę... A, jest! Wiedziałem, że tu wygram. Nawet troszeczkę się nie boił ten Mikołaj. Nawet... Nie! Poczekajcie, to był w sumie nie taki zły level tak naprawdę. Wiecie, ja wam powiem, że to nie był taki zły level, dam tutaj pretty good, kurde, pretty good. Neskot Impossible, mój pierwszy level dla ciebie. Impossible, Impossible, ja kocham Impossible. Dobra, Impossible, skoro dla mnie Impossible, to w takim razie coś czuję, że jednak będzie Impossible. O, w dupę. O Jezu, o Jezu! Nie, no, przestań! O, kapelusz rozwalił mi minę. Dobrze, jestem z siebie dumny, kapeluszu. Czekajcie. Teraz! Wow! Wow! Wow, tam było coś napisane. Jak ja mam to przeczytać, jak to jest za daleko? Tam się nie ma szans, żeby dolecieć po prostu. O! Jak to mnie rozwala na 34 kawałki, no! Nie wierzę w to po prostu. Nawet. O! Fuck yeah! Wbił mu się w dupę, wytrzymał ten ból i poleciał dalej. Właśnie tak się to robi, kochani. Właśnie tak się to robi. Okej, dam tutaj 5 punktów, bo było naprawdę amazing. Było takie awesome. Grabin 15, level 15, znaczy się siemanko, to już jest Nysy 15, czyli Neskot i synek 15. Tutaj dużo nie będę pisał, bo więcej napisałem w mapce. Teraz powiem powodzenia. Robił Grabin, a jeszcze jedno. Moje mapki nie są robione w jakieś 15 minut, tylko zazwyczaj 2-3 godziny. Dziękuję ci bardzo, że poświęcasz tyle czasu. Zaczynam wieczorem, a kończę rano. To jak to tak w ogóle możliwe? 3 godziny, to musiałbyś zaczynać to naprawdę. Wieczór dla mnie to jest... Kurde! Nie, bo ja to poczekam, nie mam tu w dół. Nie, <laughs> kuźwa! O! Nie, no nie, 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 no ja nie wierzę w to. Siemanko, to moja pierwsza mapka dla ciebie. What? I mam nadzieję, że ci się spodobało. What? Przepraszam bardzo, to niemożliwe. Nie! Nie, przestań! Jest fuck yeah, ale ja tak się nie bawię, tak się nie bawię. <gasps>
Nie, to był żart, to była pierwsza mapka, to nie, to żart to pierwsza mapka, wiem, ale to chyba będzie ostatnia, ale albo nie wiem, bo mi się już pomysły kończą na mapki, teraz nie będę już rzucał tak często, nie wiem też, jakie mam robić, powiedz, jakiego typu mapki mam robić, bo zrobiłem już 15 razem z tobą, nie wiem, czy robić tak dalej, czy raczej inne, możesz teraz powiedzieć. Dobra, koniec tego czytania, życzę ci mojej gry powodzenia.
Mapki, ja lubię rzucanie mieczami i piłką. Ja lubię Impossible, mapki. Kuźwa! Mapki Impossible są po prostu genialne. Nie, no przestań, Jezu! Dobra, okej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy! Nie ma szans tego przejechać, jeżeli nie przejdziemy tego na spokojnie. Okej. Okej, teraz się udało, teraz się udało, jest git, jest git, dobra. A teraz to coś, okej, to coś, dobra. Jeden.
2, łatwizna. Easy, so easy, so easy. Poczekajcie. Okej, very easy, very easy, very easy. English perfect, very, very easy. Okej, to jest troszeczkę trudniejsze, bo to jednak możemy rozwalić oponę, ale nie, koło, znaczy nie oponę, a bardziej koło, wiecie, bo tutaj koło jest bardziej takie, no wyląduj, dziękuję, jest dobrze. Dobra, teraz piramida, ogromna piramida stołów, o matko. O nie, a jednak, ale troll, no popatrz jaki troll. Nie wierzę w to, co widzę. A teraz strzały, nie, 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 nie wierzę w to, nie, no proszę was, nie. Nagrałem monstrum. Okej, a teraz robienie auta. Auta, what? Jakie chcesz kierownicę? Taką. Kuźwa, no już nie przyjadę przez to, nie ma bata. Taką chcę kierownicę. <laughs> Przynajmniej wylądował, no. O, w dupę prawie się wbił na to, ja pierdziule. Kurde, dobra, teraz strzały, poczekajcie na kontrol, tak się robiło, tak, dobra, kontrol. Leć! <laughs> O! Nie, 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 dobrze, dobrze, udało się, okej. Ja chcę kierownicę taką, dawaj mi taką kierownicę. Za dużo szkła, za dużo szkła. Okej, arbuzy, jej! Jakie koła? Koła? What the fuck, serio takie koła? Chcesz mi dać? Dobra, daj mi takie koła, niech będą takie, zobaczymy, co to będzie. Ja tu już arbuzów nie ma. Dobra, twoje auto gotowe, ale go nie dostaniesz. Wow, super. Teraz mini, mini, mini quiz. Jak ma na imię kot Neskota? O, w dupę. Tak i tak ma w sumie na imię. Dobrze. Czy Neskot często wrzuca vlogi? Niestety nie i nie, bo zawsze nie ma, nie, bo nie zawsze ma czasu. Dobrze, a teraz glass break. O, to jest akurat fajne, to jest fajne. O! Naprawdę, Grabin, tutaj szacun za to, że się naprawdę nauczyłeś. W poprzednim levelu też było genialnie. Leć! No nie, tego to już chyba naprawdę nie rozbiję. Tak, ja ogólnie vlogów nie wrzucam, dlatego że po prostu albo nie mam czasu, albo nie mam kiedy nagrać tak naprawdę, bo zawsze ktoś jest w domu, a ja nie lubię nagrywać, jak ktoś jest w domu, bo to jest zwyczajnie wnerwiające. Chociaż teraz mam nadzieję, że... A teraz będę miał trochę więcej czasu, więc może będę wrzucał trochę więcej i zobaczymy. No dobra, teraz ostatni. Teraz ostatni. 10 minut już mam nagrane. Jest dobrze, leć dalej. Stój, dobrze, leć, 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 leć. Psz. Pięknie, super, genialnie, jesteś mua. Po prostu mua. Chociaż do wszystkich dziewczyn, mua. Proszę. Brawo, a teraz kula śmierci. No nie, nie znowu kula śmierci, nie. O, to w sumie nic groźnego tak naprawdę. Tyle, jedź dalej, jadę, jadę. Okej, nie każdy robi w 2-3 godziny, a niektórzy po prostu dają, tak samo jak była Neskot Pralka, wrzucił po prostu wszystko na tutaj wolno, po prostu na mapę i tyle. Okej, tutaj jedziemy wolno, na mapę i zmieszał w pralce po prostu zwyczajnie się, która kręciła. Okej, no ale to tak, nie połam sobie głowy. Spoko, nie ma problemu, ja nie mam w ogóle chęci do połamania sobie. To już koniec mapki, mam nadzieję, że się spodoba, teraz będę wrzucał trochę, pewnie zgaduję tam, że to jest rzadziej, ale będę, więc no. Neskot Impossible, dobra. Hej Neskot, to znowu ja mam taką nowinę. Nie udało mi się przejść tej mapki, ale mam nadzieję, że to by się uda. Powodzenia! Jak to? Bez... Nie, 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 co ja w ogóle... Ty mam jechać, czy czym mam jechać? Poczekajcie, myszkę zabiorę.
Poczekajcie, bo nie wiem, czy tutaj mam rozumieć, że to będzie jakiś troll, czy... Jak ty zrobiłaś mapę, którą nie przeszłaś? To dziwne trochę, bo mi się wydawało, że trzeba przejść wszystkie mapy. Jak mogłaś nie przejść tej mapy? Jak mogłaś nie przejść tej mapy? Oszczędnie mi tu. Dobra, oszczędnie, nie ma bata, bierzemy tatuśka i będziemy oszczędni. Starałem się jak mogłem, nie wyszło mi, sorry. Nie! Nieważne. Okej, trafiłem dwóch, więc jest akurat plusik. Jest trzeci. Czekaj na screena. A, mam czekać na screena, a to już trochę za późno. Jezu, jak on mi zaraz wyleci. Trzeba trzymać, panowie, którzy... Nie! Robicie te levele! Trzeba trzymać ich. Znaczy, trzeba ziomka trzymać, którego... <gasps> Nie! Jezu, wbiło mu się tylko w plecy, dobrze. Nie! O! Okej, to było troszeczkę głupkowate. Okej, double kill, double kill, double kill, dobrze. Okej, triple kill, prawie że. O, fucking... Fuck no. Tamtego to chyba naprawdę nie dorzucę tego na końcu. Muszę zabić samego siebie niestety. Nie, nie ma szans, nie ma szans. Nie, nie, muszę jeszcze raz, czekajcie. Popchnij, popchnij, dobrze! Fuck yeah! Nie! Dlaczego? Nie, dobra. One more time. Let's do it again. Let's do it again! A ja wiem, że dam radę. Wow, nawet nie trafiłem mieczem, a i tak mu się zrobiło wszystko, co miało się zrobić normalnie. Nie wierzę w to. Nie wierzę normalnie w to. Nie wierzę w to normalnie. O! O, super wpadł miecz. O! Nie chcę grać tego levela, daję good i lecę dalej. No ulepszona wersja poprzedniego Impossible dla ciebie, dobra. Okej, widzę, że naprawdę już przewidziałaś, że tam to przejdę, więc jak ja mam tam skoczyć, przepraszam bardzo. Fuck, fuck! Wiedziałem, że mnie walnie, wiedziałem, wiedziałem. Ja po prostu tak coś podejrzewałem. Nie! Wow! Okej. Poczekajcie, wiecie co ja zrobię? Poczekajcie, bo tam zauważyłem coś śmiesznego na górze. Poczekajcie, skoczę tak leciutko. Jeszcze raz leciutko skoczę. Nie w tą stronę w górę miało być! No nie tu! No nie, patrzcie, patrzcie, patrzcie! No o, super. O, czekajcie, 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 o to mi właśnie chodziło. Are you fucking kidding me? Are you kidding me? Tam jest pieniążek na górze, no nie wierzę w to, Jezu, tak dobrze mi szło. Kuźwa! Jak on do tyłu leciał, przepraszam bardzo, przecież leciał do przodu, tak? A nie, no przestań! O! Nie, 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 nie. Okej, what? Akurat kula musiała się napatoczyć. No nie, no przestań! No przestań! Gdzie ty tam poleciałaś mi? No wszystkie cztery mi rozwaliłaś! Wiem, co zrobię, poczekajcie. A nie mogę, chyba to jest umocowane tam. Kurde. O! Really? Really? Nie tym! Nie tym!
Nie tu! Prawie! Leć! Nie tu! Nie tak! Wow. Jest, dobra, idealnie, super. Nie wierzę. Jest! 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 Jezu, ja udało mi się! Ja pierdzielę, udało mi się! Wiedziałem, że jest to możliwe do zrobienia. Idealnie spadłem na pieniążek, idealnie super. Dobrze, dajmy szósteczkę, znaczy piąteczkę, bo jest genialny level. 5 stars się tutaj należy. I zostawcie łapkę w górę, komentarz, jeżeli wam się nie podobało, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, czyli nie macie w sumie wyboru. Po prostu róbcie to, co mówię. Dziękuję bardzo. Na razie, cześć, bye. Widzimy się w następnym odcinku, kochani. Na razie, cześć, trzymajcie się.